Hejo, a dzisiaj tutorial na takie wiaderko do hobby horse'ów na żareło czy na owijki. No to będzie takie chyba bardziej na żareło, przynajmniej u mnie. No to tak, bierzecie filc. To znaczy możecie zrobić to z jakiegokolwiek materiału, ale u mnie jest to taki twardszy filc i żeby to był taki twardszy, sztywny materiał, bo o, to jest takie sztywne. No to najpierw wycinacie z pasek. Dość taki, no gdzieś taki, tu jak jest u mnie. Wycinacie taki oto właśnie pasek. Ja to szybko dotnę. Ok. Teraz wycinacie, odcinacie gdzieś tak tyle. I w dwóch miejscach robicie coś takiego, już Wam pokażę co. O, takie hopki jakby. O, widzicie? O, takie hopki. Cofniecie sobie dalej i w jakimś innym miejscu trochę dalej robicie kolejną taką. Ok, gdy już macie takie dwie hopki, to bierzecie ten sam kolor i ten sam kolor. Znaczy nie musi być to ten sam kolor, ale u mnie to jest ten sam kolor. I wycinacie takie kółko, żeby ten pasek Wam to kółko objął. Takie oto kółko. I teraz to musi być tak. I musicie zobaczyć, czy to kółko tam u Was to jakby tu obejmuje. O, powinno być to coś takiego. Jakby nie, no to możecie sobie jeszcze dociąć. Ja sobie dotknę. I teraz szywać je tutaj, albo ręcznie, albo na maszynie, albo sklejacie, ale ja to szyję ręcznie.
Ok, zszywacie najpierw tu, a jeszcze jeden element. Tu, gdzie macie te hopki, o, to tutaj zginacie na pół i robicie w tym taką dziurkę. O, i to będą takie uchwyty do waszego wiaderka. I w drugim to samo, ale jeśli chcecie zrobić bez tych hopek, no to możecie to zrobić bez tych hopek. O, to są takie dwa uchwyty teraz, za które można złapać. I za chwilę się widzimy, jak to już ja zaszyję. Więc to zaraz. Jeszcze nie skończyłam szyć, ale tak tylko powiem, żebyście sobie najpierw szyli to tutaj. Szyję to taką nicią, tak w ogóle śliczną. I żebyście sobie najpierw szyli to tutaj, a potem przyszyli to do kółka. No więc wracam do szycia. Ok, a więc efekt końcowy prezentuje się tak. Napiszcie, czy mi wyszło. To po to były te dziurki i te hopki właśnie, żeby to się dało złapać. Tak to się prezentuje. Mi się wydaje, że wyszło. Jestem z siebie dumna. No. To tyle na dzisiaj i pa pa!